Czemu tutaj wody jest? Oh my goodness! Tak troszeczkę, ale nie ma Endermana.
Wow.
I mi wszystko pęka co chwila, no ja nie wiem. Pękł mi żelazny i kamienny kilof w tej samej chwili. O! O! Ej, są Endermany, były tam dwa Endermany na dole, tylko jak my mamy się pozbyć wszystkich innych rze- rzeczy?
Co? To lecimy. Dobre pytanie.
Ej, staraj się nie, nie wybuchnąć platformy.
Ty! Ej, bo...
Na kogo jest Enderman wkurzony?
Dwa Endermany są, dwa, dwa Endermany są.
Zaatakował mnie pająk, wysadził creeper.
Nie stawiajcie tutaj tyle wody, bo się nie będą respić.
Dobra, jest jeden Enderman za, za, złapany do łódki. No czemu nie dropnął?
Nie, no, a Bartek zrzucił jednego.
Ty, ej. Donosicielu.
No, dobrze mu tak.
Ja nie wiem, znowu Endermany nie dropnęły perły.
E, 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 co?
Okej.
Ej, gonisz.
O, czemu makawelka tam na górze się spawni?
Co więc?
Gonisz.
Znaczy dało.
Ej, zrób mi wodę!
<laughs> Oj.
Mój też. Czemu ja tam schodzę na dół?
Chodź tam, tam jest woda na dole.
Tutaj jeszcze jeden zombie. Tutaj zombie!
A, zombie bombi. Zombie bombi.
Zombie bombi! Zombie bombi!
<laughs> Zombie bombi.
Zombie bombi!
No weź, czemu tu Wiłan? Czemu tu Wiłan?
Jaki tu była, jak to jest
<laughs> Półtorej godziny już filmu. Półtorej godziny już filmu.
Ej, dobra, chłopaku.
Słucham? <laughs> Co chciałeś powiedzieć? Chło...
Strip, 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 strip. Ja zrobię watera.
Factory, ej, ho, siabadaba. Ale na factory. Nie!
<laughs> Czemu wsiadłeś do łódki?
Dawaj! Lecimy.
Uuu. Znowu tylko jeden szkielet się zrespi, nie no. Zrespi, ja nie wiem. Idź, umrzyj, umrzyj.
To ty... Ej, o, siaba, daba.
O, hej! <laughs> Zostaw mnie, zostaw mnie.
Oraj pole na traktorę, ej, o, siaba, daba.
Uuu.
Ej, o, siaba, daba.
No weź! <laughs> Daj mi spokój, proszę, nie, zostaw mnie.
Oraj pole na traktorę, ej, o, siaba.
Proszę, nie, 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 zostaw mnie.
No, z siekiery mnie bije.
O, trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, jocie gocie. Gdzie jest moja woda? Gdzie jest moja woda? O, tu jest moja woda.
Nie ma.
Już nie ma mojej wody.
Zabrałem ci ją.
A, tu leży woda jakaś, to sobie wezmę.
Podaj.
Ała.
You no sleep?
<laughs> Cześć, Bart.
Ej, czy nie wiecie, nie macie władzy na świecie.
Macie władzę na świecie! Ej, czy nie wiecie?
Kurde.
O! To było odgłos skraczowania. To, że mnie podbijasz.
No, trochę tak.
No to, to, to jest specjalna strategia w P V P.
Ej, przestań, przestań! Spokojnie, spokojnie!
<laughs> Ej, dobra, ja idę ze dwu na razie, bo chcę zjeść kolację.
Wow.
Wróciłem, coś zrobiliście, gdy mnie nie było?
No na górze y, kolega Karol, o, lawę spuszcza.
<laughs> A, okej. Ja niosę, dobra, idę na dół. O, ale to było dobre M L G Water. O kurde.
Uważaj, lawa obok!
Mi, misklikiem, z, misklikiem zrobiłem lawakasta.
Jezu.
Misklikiem zacząłem lawakastować.
Gonisz, gonisz, uważaj!
O kurde. Ej, spójrzcie.
Nie, kolega.
Co to stawa?
La, lawakasta zrobiłem, oj. Uh. Uuu. Chodź Bartosz ze mną lecimy.
Ja? Nie.
A, no patrz, jednak tak.
Bliet.
один, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
Bliet, kurwiec smaczniejszy.
Ła!
одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать,
O, już nie mam.
Trzymaj więcej.
пятнадцать, шестнадцать,
<laughs>
siedemnaście, восемнадцать,
Przeleciał przez niego.
Ile pereł jest zdobytych?
dziewiętnaście,
Zero.
dwadzieścia. O, siema, siema.
Znaczy chyba, że ktoś z was ma. Teraz tu lawa spłynęła.
O, go zastrzelił.
Ty bombowiec nurkujący.
Dlaczego, dlaczego wy go zastrzeliliście? O kurde, czemu to jest lawa?
Czemu się strzelasz? Czemu się za...
Obliet.
E, e, kolego. Kolego, uspokój się.
To był żarcik, takie żarty, to były takie żarty, co nie? O.
Ty, tutaj też strzały nie działają. Ty, strzały nie działają. Dobra, skakaj.
Lecimy. <laughs> A czemu oni spływają jakimś strumykiem? <laughs>
Chodzimy po morzu, kur...
Widzisz go? Szkielet go atakuje.
Szkielet? Trzeba go zabić.
Nie moje, moje drewno!
Ciupapi munianio.
Siema. Ja nie mogę, dostałem jakieś dzikie pierogi i nie wiem, jak je zjeść.
Ci pomogę zejść na dół. Oj. Chciałem ci pomóc zejść na dół.
Oj, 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 oj. Ja też ci pomogę.
Kurde, ej, dobra. Nie możesz, możesz nie ruszać na chwilę?
<laughs> Ja się wycofałeś do dziury.
Pomogę, pomogę ci z pełną ilością H P!
<laughs> Cześć, powróciłem. Ratuję! <laughs>
O, ty, szkielet, szkielet!
Nie! A.
Szkieletory.
Szkieletory mają duże zadory.
Kaj ty liziesz? Kaj liziesz?
Jestem youtuberem, który ma dwa
<laughs>
Ona czuje we mnie pieniądz.
Six, seven, six, seven. Tak.
Ale leci, ale leci. Ale to leciał. D J. Nine, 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 nine.
Ty, szkielet.
Już jestem.
Pan co robi?
Siema na kolana.
Pan, czy pan ma pozwolenie tutaj? A czy pan ma pozwolenie na tutaj przebywanie na tym miejscu?
Pewnie. No, jestem legalnym imigrantem.
Czy pan, proszę pana?
Ała.
To jest teren prywatny, proszę pana.
Ale jestem legalnym imigrantem.
Teren prywatny, nie wolno przebywać.
Wolno.
A pan co mnie bije? Pan co mnie bije, ha? No,
Ty, szkielet.
Ej, zakaz, zakaz broni palnej,
panie.
O kurde.
zakaz broni palnych, co to w ogóle ma być?
Ja jestem strój.
<laughs> Ej, Bartosz, przestań bić, przestań bić, przestań bić, to cię, ja cię przestanę bić.
To nie jest palna. Ty, zobacz, za tobą. Zobacz.
<laughs> Co? Gdzie? Gdzie? <laughs> No, ja nie mogę.
Ty zobacz, lawa za tobą.
Siema.
No już mnie bije. Ha?
Piątka to była, to było takie, wiesz.
Ta?
To było takie klasknięcie.
Kurwa piątka, wywalaj ty.
Co, co kraftujesz? Nie ma kraftowania.
Będzie mi niszczył jeszcze, a tfu.
<laughs> Lavacast, Yahoo! Yahoo, Yahoo. No nie wiem. <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Ale masz farta, ale masz farta. <laughs> Ja pierwawię, to głośne. Ah. O! A woda, a ty.
Ale u mnie przyjeżdżali jakaś...
O cholera, o cholera. Cholera! Uff.
Ja nie mogę. Zero kultury.
Co za wyścigówka przejeżdżała?
Czemu tu nie ma lawy?
Hi! Ki kurczaczek. Ah! Manga!
Ja jestem z gangu Rod... Nie bij mnie, jestem z gangu Rodrigueza.
Oj, pekara fisiękła! Nie! O, ale jestem mądry.
To brzmi jak mój
Jestem słyszalny? Halo, słyszysz mnie? S- <laughs> Uuu. Ja pierdolę. Cześć. Okej, czemu wszyscy wychodzą i nawet nie zauważamy tego?
No ja też będę leciał zaraz.
No dobra, no to kończymy.
Dobra.